Dzień dobry Państwu, witamy z Żyrardowa. Naszym dzisiejszym gościem jest pan Sebastian Pitoń.
Witam Państwa.
Z zawodu magister inżynier architekt.
Architekt. Tak jest.
Właśnie dzisiaj chcieliśmy Państwu pokazać ten oto ciekawy obiekt, który jest zabytkiem kolejnictwa polskiego, choć nie tylko.
Jest to obiekt wybudowany w czymś, co można by śmiało nazwać stylem polskim. Styl ten powstał mniej więcej około stu lat temu i był efektem prac różnych polskich architektów, którzy starali się w przeddzień odzyskania niepodległości skodyfikować to, co można byłoby nazwać właśnie stylem polskim, opierając się na architekturze dworków polskich, które były bardzo różnorodne, jak wiemy, w swojej formie. Udało im się wyselekcjonować w jakiś tam sposób coś, co ich zdaniem, ale też naszym, świetnie oddaje polski charakter i polskiego ducha.
Autorem tego projektu, tego pięknego dworca był łódzki architekt Romuald Miller i takich w podobnym stylu budowanych dworców jest całkiem sporo w Polsce, ale szczególnie na ziemi łódzkiej, na ziemi mazowieckiej, bo mamy tutaj pewną opowieść snutą poprzez architekturę, która się właśnie pojawiała w dwudziestoleciu międzywojennym i nawiązywała do, do stylu dworkowego.
Dokładnie. Ideą w ogóle budowania w takim stylu polskim, a nie w jakimś, nazwijmy to, postmodernizmie czy dekonstrukcji, jest to, że budując w stylu, nazwijmy to, narodowym, naszym własnym, budujemy bardzo dużą część naszej tożsamości, która jest no, niezwykle ważna dla naszego samopoczucia, dla naszej samooceny. Jeśli otaczamy się rzeczami swojskimi, naszymi, z którymi możemy czuć pewne pokrewieństwo, tak, to jest to zupełnie inna sytuacja, kiedy adoptujemy rzeczy z zewnątrz tylko dlatego, że nam w to wmuszają.
Związek.
Natomiast korzenie nas są naprawdę, <laughs> nie mamy się czego wstydzić, one sięgają cywilizacji greckiej, która później cały czas ewoluując doprowadziła między innymi do takich obiektów, ponieważ łączność między tym obiektem a tymi korzeniami jeszcze, tak mówię, rzymskimi, greckimi, ona jest widoczna. Jednocześnie ta architektura pokazuje wpływ polskości na tą ewolucję.
Tak, i to warto powiedzieć, że w dwudziestoleciu międzywojennym odno- odrodzone państwo polskie szukało pewnej kontynuacji, a ta kontynuacja została zerwana przez komunistów po drugiej wojnie światowej, gdzie był socrealizm, gdzie oczywiście styl dworkowy był utożsamiany z ziemiaństwem, czyli z wrogiem ludu, z wrogiem socjalizmu, był odrzucany. Teraz po osiemdziesiątym dziewiątym roku nie mieliśmy nawiązania tej zerwanej ciągłości. Mieliśmy budowane różne koszmarki, potworki.
Tak, niszczenie tej architektonicznej drogi, no bo to wyobraźmy sobie, że sto lat temu, kiedy, czy nawet ponad sto lat temu, to była końcówka dziewiętnastego wieku, kiedy takie myślenie o architekturze się pojawiło, żeby nadać troszkę rysu polskiego eklektyzmowi i, i wyselekcjonować z tej architektury to, co jest najbardziej, co jest najbliższe Polsce. Gdybyśmy wtedy tą architekturę zaczęli tworzyć, żeby wypełniać nią przestrzeń, żeby wtedy nadać jej ten cykl ewolucji, to dzisiaj byśmy żyli w pięknym, bajkowym świecie. Naprawdę takim, który by nas podbudowywał kulturowo, bo byśmy czuli silne korzenie, silny fundament. Niestety to zostało zerwane już po pierwszej wojnie światowej. Były pierwsze symptomy tak naprawdę tworzenia różnego rodzaju modernizmów, które, które tą ewolucję architektoniczną zniszczyły. Czemu tu jesteśmy, nie? Bo to nie jest tak, że jesteśmy tu przypadkowo, przyjechaliśmy tu tylko i wyłącznie w tym celu. Wydaje nam się, że należy cofnąć się do tego momentu w dziedzinie architektury i zacząć przygodę z architekturą polską jeszcze raz właśnie w tym momencie, mniej więcej w tym historycznym momencie, kiedy już zaczęto kodyfikować to, co można byłoby nazwać właśnie stylem polskim, a co wygląda właśnie tak. Charakterystycznym elementem dla tego stylu, który możemy nazwać polskim, jest surowa bryła, której, można powiedzieć, główną ozdobą jest zawsze wysmakowany barokowy fronton budynku. Niektóre detale, jak te ślimacznice, które są tutaj w rogach tego frontonu, jest to taka, no, można powiedzieć, bezpośrednia inspiracja wręcz z architektury antycznej, hellenistycznej. Bardzo fajnym elementem, który mnie osobiście urzeka w tym budynku, są kute elementy oświetlenia. Szkoda, że ludzie, którzy decydowali później o wprowadzeniu nowych elementów oświetlenia, nie pokusili się o to, żeby nadać im właśnie taką kutą, bardzo ładną i stylową oprawę. Charakterystycznym elementem tego polskiego stylu są kolumny. Właśnie takie troszkę zniekształcone, pękate, krótsze w stosunku do swoich, można powiedzieć, oryginałów rzymskich czy też greckich. Cały wejściowy portal, ten fronton budynku, ten najbardziej ozdobny, jest skomponowany nie właśnie na taki, powiedziałem, klasyczny, na klasyczną modłę za pomocą takiego portyku wejściowego klasycznie antycznego, tylko właśnie poboczne przypory, a w środku dwie kolumny i trzy łuczki. To jest taki, można powiedzieć, pewnego rodzaju prawie kanon budownictwa właśnie w takim stylu. Właśnie widzimy z bliska kolumnę w takim stylu, o jakim mówiłem. W ogóle cały ten element, w którym stoimy, jest bardzo ciekawym takim fragmentem tego budynku, bowiem był taki zwyczaj, że budynek powinien być na tyle długi, żeby zasłonić cały pociąg, który, który stoi na stacji. W związku z tym budynek ten jest rozbudowany poprzez takie arkadowe przejścia i taką formę jakby niby alkierzyków, co bardzo dodaje mu uroku, jest to zrobione z dużym smakiem. Jesteśmy w Łodzi. Tutaj kiedyś też stał ładny, eklektyczny budynek. Niestety zamiast go odnowić, zamiast go rozbudować, zamiast zbudować tutaj urbanistyczne wnętrze, które by nawiązywało do tego, w jaki sposób wygląda ta najbardziej wartościowa część Łodzi, czyli okolice ulicy Piotrkowskiej, zdecydowano się postawić gigantyczny, modernistyczny moloch, który jeszcze jest postawiony w takim miejscu, <laughs> że świeci pustkami. Ta nasza opowieść o dworcu w Żyrardowie tak naprawdę jest takim, taką naszą odpowiedzią na stulecie niepodległości, na to, że tą niepodległość utraciliśmy jeszcze bardzo mocno na polu kultury i tego rodzaju budownictwa, jakie Państwu zaprezentowaliśmy, to też była cząstka niepodległości, która się pojawiła, ale która bardzo szybko niestety zgasła.